Hej widzowie, z tej strony Zumbaba. Nagrywam z dźwiękiem? Nagrywam, dobra. Ja was chcę przywitać w kolejnym odcinku. Ale <clears throat> dzisiaj nagrywamy moją restaurację. Ale nie dwa, tylko jedynkę. Więc jakby za niedługo nagram kolejną część jakby zwykłej restauracji. A na razie, no, tutaj mam już trochę zbudowane, bo kiedyś sobie w to grałam. O, patrzcie, tutaj jest na przykład stolik VIP-a. Fajnie jest to tutaj, że wystarczy dawać E i tyle. I nie trzeba się jakoś aż tak starać, żeby tam wszystko wszędzie dać. Moim zdaniem ta restauracja tutaj jest o wiele mniej też dopracowana, co ma swoje wady i zalety. <clears throat> Ten filmik zostanie wrzucony pewnie przed większością starszych już gotowych. A to dlatego, że po prostu no, mam tam zaległości jakie, a naraz po prostu nie chce mi się <laughs> trochę. Przynajmniej nie jestem szczera. Tutaj pyk. Nie wiem, czemu pod niektórymi jest tutaj, no, tak, dziwnie. A i mam teraz trochę shortsów do nagrania. Od takich najmniej do roboty do tych. I w ogóle to teraz zrobię filmik z odpowiadaniem na pytanie jakby takim normalnym. Jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Że jakby shorts bym zrobiła. O, patrzcie, mam chyba całe jedzenie gotowe. Jakby, że w shorcie bym na to odpowiedziała, a nie w takim długim filmie, jak często robię. Tak chyba będzie zresztą łatwiej mi. A i wy macie większą szansę, że to zobaczycie i nie musicie tego nigdzie szukać. Ja to już dzisiaj postaram się zrobić. Już w sumie widzę przed oczami ilość screenów, którą do tego muszę zrobić. Aha. Fajne jest tutaj, że nie trzeba czekać, aż wszyscy sobie pójdą. Co nie? Tylko oni tak sobie do stolika po prostu dochodzą. Kiedy chcą. Tutaj chyba bardzo trudno o personel. Nie pamiętam w sumie jak bardzo. Ale pamiętam, że tutaj jakoś tanie to nie było. Nawet, ej, myślałam, że to jest droższe. Dobra, kręci mi się biznes. Tylko oni chyba nie mogą zbierać moich pieniędzy. Tak jak w My Restaurant Tycoon 2. Chociaż w sumie tego też nie jestem pewna. Bo dopiero teraz kupiłam sobie personel.
Pozbieram sobie jeszcze trochę kasy, ale najpierw chyba po prostu najlepiej będzie kupić tego Dawida jeszcze na kelnera. Jak widzicie, teraz to już ogarniam trochę więcej sprawy. Ej, dobra, oni mi jeszcze kasy zbierają? Nie gadajcie. Ja wiem, że mogło być super, a teraz jest jeszcze lepiej. Czekajcie, budować. A nie, tutaj był chyba, że trzeba było jechać do sklepu. A nie, dobra. Tutaj nie trzeba jechać, ale jest sklep. I... Nie. Pyk. Nie wiem, czemu tak to zrobiłam. Fajne jest to, że oni sami za mnie zarabiają jakby. Ja nie wiem, czy to się da jakoś przesunąć. Chyba nie. A nawet jeśli to zawsze mogę po prostu tak to zrobić. Zepsułam tutaj sprawę najwyraźniej. Uważam, że o wiele lepsza jest część druga, ale ona ma też w sumie trochę wad. Takich jak moje lenistwo. <laughs> No.
O, ja już mam kolejnych odblokowanych. No to nieźle. Ciekawe, czy jestem sama na serwerze. Pewnie nie. Ło. Patrzcie, ej, tutaj są takie wysokie restauracje. Nie gadajcie, że jestem najgorsza na serwerze. Jestem najgorsza na serwerze. Ale mi zacina. Wiecie co? Ja sobie podejmę taktykę zarobkową. <laughs> Chyba. Za chwilę. O, hot dogi u nas idą dość drogo. Teraz się raczej kelnerom nie nudzi. No. Tutaj są na przykład takie, że trzeba odnosić te. No tam to się tylko kasę zbiera. A te też to tak łatwo trochę bardziej niż... No. Więc to jest pod wieloma względami łatwiej i pod wieloma trudniej grać.
Nie, ja nie chcę nawet. No dobra. Ej, w sumie ja jej sprzedam tani stół. I to mi się zarobiło. Tylko że narożniki są brzydkie. A zresztą wiedziała, że to się nazywa tani stół. To chyba wiedziała, że to jest tani stół. Nie gadajcie, że mi przed chwilą był tam postać. Ej, czekajcie, co jest? Czy tutaj ktoś mi w ogóle może usiąść? Chyba nie. O! Dobra, biznes mi się kręci. I to dość dobrze.
Co jest? Ej, oni mi sprzedają, bo jestem najbogatsza. W sensie najbiedniejsza. I fajnie. Polecam ziomeczków. Jak w tym stanie, to ja zbiorę te dwa. No, kto chce ten? Ej, co jest? On mi chyba chce serio dawać rzeczy, jak fajnie. Ej. On chce mi to oddać. Tylko ja nie jestem... On chyba uznał, że mu to się nie przyda. Jak fajnie, bo ja miałam tak trochę ciemnawo. No nie. Przez tego trade'a przegapiłam, jak tutaj się ten... A w sumie nie zależy mi na nim. Możecie być ze mnie dumni, widzowie. Rzuciłam ziomka. Dobra, obydwie jedzą. Jak któraś się stanie, to ja zbieram jej krzesło. I przenoszę to tu, gdzieś dalej. W sumie mogę już tutaj dać takie coś. I parę właśnie takich krzeseł tutaj.
Jeśli chodzi o narożniki, to ja zrobię coś takiego. Ale teraz tak, buduj pick-up. Dobra. Dobra. Ej, nieźle. Za chwilę do tego ktoś się ze mną trade'uje, mimo tego, że jestem taka słaba. Co mnie trochę dziwi. Może serio chcą być mili jakby i... No. Teraz buduj. Sklep. Boję to. Wziąłem sobie dwa krzesła. Takie. I wiem, że one mi do szczęścia nie są potrzebne. Jeszcze takie dwa. No ale patrzcie.
Niebieski to jest w ogóle piękny kolor. Taki niebieski jest, nie, kolor niebieski. Dzięki temu taki ładny. Bliźniacy i ładna laska. He, he, he. To chyba tyle z tego odcinka.